Zapnijcie pasy, młodzi ludzie, jak jesteście zdolni i robicie muzykę do internetu, bo dzisiaj to, co wam powiem, wywali was z butów. Słuchajcie, jeżeli jesteście młodym twórcą, piszecie piosenki, dajecie do internetu i nagle to się podoba, macie zasięgi, za chwilę odezwie się do was przedstawiciel wielkiej wytwórni fonograficznej, jednej z czterech, która w Polsce zarządza. Dlaczego? Wiedzą, bo taki muzyk trochę lekko zakręcony, przed czym przestrzegam, nie czyta tych umów. Umowy są z taką wytwórnią, nie uwierzycie. Na 5 płyt, które można rozciągać w czasie, zawsze mogę wam powiedzieć, że to się nie podoba, to się nie podoba, to się nie podoba. 100 tysięcy kary za ujawnienie tego, że firma chce być dopisana do ZAiKS-u, do praw wykonawczych, do praw koncertowych, do wszystkiego. Czyli innymi słowy, muzyk wychodzi, jest ładny, czasami sobie jakąś panienkę popuka albo dziewczyna będzie miała odbiór, to wszystko, oni na to liczą. I teraz uwaga, ostatnio Mietek Jurecki wytłumaczył mi z Budki Suflera, za co dziękuję, Mieciu. Wydawca to jest firma fonograficzna zagraniczna w Polsce, która ma w dupie polskich artystów i promuje tylko swoich zagranicznych. I teraz tak, jak muzyk nieznany jest puszczany w radiu w nocy, bo musi być jakiś tam procent polskiej muzyki, to i tak cały Zaiks zapisywany jest na innego artystę z danej wytwórni, ponieważ to się załatwia w rozgłośni. Ja jestem w ZAiKS-ie 30 lat i niepojęte to jest, słuchajcie, co wam teraz powiem, do ZAiKS-u zapisywani są przedstawiciele firm fonograficznych i publisherzy, którzy nie mają kuźwa nic wspólnego z muzyką. Nie znają się na nutach, nie wiedzą, co to jest C-dur, nie zaśpiewali koncertu. To jest tak, jak ja bym był dopisany do obrazu Jana Matejki, dlatego że ten obraz kupiłem. Rozumiecie, o co chodzi? No to jest skandal niebotyczny i to się dzieje w Polsce. Dlatego proszę was, jak zaczynacie karierę, zaczynajcie ją na trzeźwo, bo was okradną na najbliższe 10 lat nie tylko z pieniędzy, ale i z możliwości ich zarabiania w przyszłości, bo nie będziecie mogli nic powiedzieć. Chciałem zapytać organizatorów Nagrody Fryderyk, czy to jest prawda, że 40 tysięcy trzeba było położyć za Nagrodę Fryderyka? Bo będziemy to sprawdzać. Już się odzywają do nas po ostatnich aferach w internecie, przyznawaniem stypendium po 300 tysięcy na jakieś podcasty. Już się odzywają muzycy, którzy płacili za dostanie nagrody Fryderyk. To mieści wam się w głowie? <laughs> Ja wiem, że ten show biznes w Polsce to jest show biznes, ale jak jesteście młodzi, mnie stać naprawdę, bo ja 30 lat jestem najwyższym członkiem ZAiKS-u. I zawsze Zaiks nam pomagał. Teraz Zaiks po prostu nie płaci w ogóle. Dlaczego? Dlatego, że nie spływają tantiemy z radia. A dlaczego nie spływają tantiemy z radia? Dlatego, że spływają na firmy fonograficzne. I w ZAiKS-ie teraz nie ma muzyków, którzy mogą dostać stypendium, czy mogą mieć jakąś pomoc, tylko są albo golasy, nas chcą wyrzucić z ZAiKS-u, albo ludzie zarabiają po 10 milionów na 3-4 artystach. Przestrzegam wszystkich i rozpoczynamy tą akcję. Piszcie na ten mail. Jeżeli ktoś zapłacił łapówkę za cokolwiek w show biznesie, piszcie na ten mail. Ja przysięgam, że nie zdechniecie z głodu, a ujawnimy aferę.